Hej, witajcie, z tej strony Legion Marvel Strike Force. W tym odcinku Training Day Challenge, więc dostaliśmy dodatkowe cztery tiery. Już dwa zrobiłem. Teraz czeka siedemnaście i tu sobie zrobimy. No i zobaczmy sobie, ile dostaliśmy boosta. No to tak jak było z trzynastego, tutaj był największy przeskok plus sześć, ale z trzynastego na czternaście było plus trzy. No i dostajemy tym samym schematem każdy tier następny plus trzy, pomarańczowe, training matsy, kolejne plus trzy, plus trzy i plus trzy. Także bez szału, tak jak w przypadku Golda. No i jedziemy. Nowa, Super Skrull, Val i Eternalsi tym składem. Val co prawda jeszcze nie jest na maksa. Nowa w sumie też jest tier siedemnaście z Val, ale myślę, że się te dwie postacie tutaj przydadzą. No i pozostałe postacie, czyli Skrull i Eternalsi tier osiemnaście. A, a wjedźmy tu w Shuri. Teraz może tutaj. No i mamy już dwa exposed. To jest piękne połączenie Skrull z Val, więc teraz będziemy sobie mogli to wykorzystywać, trafiać, ładować energię. I teraz ten jeszcze deflect nowy wrzucamy. Właśnie nasz efekt Battlefield. Tutaj wykończymy, że blinda nie rzucił. No jeszcze to Mighty Thor nam rzuci blinda. A nie trafiło nawet. No i teraz już ultimate. Kolejna bariera, jak widzimy. Tutaj Morgan walnąć, ale to nic, to jeszcze jest czas na to.
Tu się przez tego safeguarda nie przedrzemy. No ciekawe, czy bez króla można te challenge. W zasadzie ten najtrudniejszy, czy można przejść bez króla. Bo tutaj no to może być w sumie jakoś łatwiej, ale na tierze siedemnaście, osiemnaście już pewnie będzie gorzej. Więc będę próbował pewnie tier osiemnaście bez króla jakoś zrobić, żeby to też było pożyteczniejsze dla wszystkich, no bo wiadomo, że nie każdy jeszcze pewnie z króla ma. No a to, co zrobi się z, z tierem osiemnaście, no to tym samym składem powinno się też dać radę tier siedemnaście, więc tutaj już tak powiedzmy nieco z lenistwa tego Skrulla już biorę i żeby to zrobić, ale hmm, zobaczymy, jak będzie z następnym, ale widzimy, no udało się trzy gwiazdki tutaj zdobyć tym składem. No Skrull i Val to na pewno są te dwie postacie, które tutaj się wzajemnie uzupełniają z tymi właśnie ich unikatowymi exposed, także no tu będzie na pewno w, w nich duży potencjał, no ale zobaczymy, jak to przy tierze osiemnaście wyjdzie. To tyle w tym odcinku, trzymajcie się, miłego, hej hej!
My salvation reapers for my salvation. My salvation for my salvation.